Cześć. Cześć, jestem Kacper. Możecie mnie kojarzyć ze slajdów, z prezentacji dwie prezentacje temu. Było moje zdjęcie przy opisaniu, że tworzę brzydki kod. To ja tam byłem na zdjęciu, ale dotyczyło to Copilota. Mam nadzieję, że Krzysiek tak nie myśli o mnie, ale kto wie. Dzisiaj chciałem porozmawiać troszeczkę o monorepo. Zanim do tego przejdziemy, chciałbym zapytać, co wy sądzicie o monorepo. Więc znów zacznijmy od małej gimnastyki. Niech podniosą ręce te osoby, które w ogóle słyszały o monorepo. Zacznijmy może od tego. Dobra, wydaje mi się, że większość. A kto słyszał dobre rzeczy o monorepo? No już trochę mniej osób. <laughs> A złe rzeczy, tak dla porównania? Też, super. To może jeszcze tak kontrolnie zweryfikujmy, kto w ogóle używał monorepo. Wydaje mi się, że trochę mniej osób. Szczególnie na przykład Marek zgłaszał się, że słyszał dobre i złe rzeczy, ale sam nie używał, więc no. <laughs> Dobrze. No, jak to bywa w takich sporach, zapytajmy Google'a. Co Google mówi o monorepo? Czy używać, czy nie używać? Dość szybko, a w zasadzie na pierwszej stronie natrafimy na taki artykuł na Medium. Nie używać. I z jednej strony mogliśmy na tym zakończyć, bo Matt Klein jest deweloperem z Lyfta, napisał taki artykuł 4 lata temu, kiedy no powiedział wprost, no jednak prosi, żeby tego monorepo nie używać, ale jak to zawsze bywa, to zależy. Odpowiedź nigdy nie jest prosta. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, chciałbym, żebyśmy cofnęli się do samych początków, kiedy zaczynaliście programować. Kiedy nie było nic. I na początku było słowo, w zasadzie dwa słowa. Hello world. Potem wasze programy stawały się coraz bardziej skomplikowane. Zaczęliście tworzyć metody, funkcje. Te metody zaczęliście parametryzować, chcieliście, żeby ten kod był coraz bardziej reużywalny, żeby po prostu był po pierwsze prostszy, no i mógł być jak najbardziej reużywalny.
Poszliście kawałek dalej, zaczęliście tworzyć klasy i znowu, żeby mieć kod jeszcze bardziej używalny, żebyście mogli mieć zamkniętą logikę w danym miejscu, no i używać to w różnych miejscach kodu, tam gdzie tego tak naprawdę potrzebujecie. A co jeżeli nasz kod jest tak zajebisty, że musicie go użyć również poza waszym projektem? No i wtedy staniemy na takim rozstaju. Po jednej stronie mamy polirepo, no i po drugiej stronie to niezbyt lubiane, przynajmniej przez niektóre osoby, monorepo. Więc tak krótko sobie scharakteryzujemy, żebyśmy wiedzieli też, na czym stoimy, czym one się różnią. W przypadku polirepo mamy sobie jakiś backend, który jest osobnym repozytorium, mamy sobie frontend, może mamy jakąś infrastrukturę, która również jest zapisana w gicie, może mamy jakieś testy end-to-endowe. Wszystkie te repozytoria tworzą wspólnie nam jakąś aplikację, ale same osoby nie wiedzą tak naprawdę, co się w nich znajduje. Backend jest osobne repozytorium, frontend komunikuje się oczywiście z backendem, ale tak naprawdę no nie wie, co tam jest pod spodem, tak? Zna adres, na który zdeployowaliśmy sobie backend, zna endpointy, komunikuje się z nimi, ale tak naprawdę nie wie, co znajduje się właśnie w tym backendzie. Czyli no, te wszystkie repozytoria oczywiście tworzą wspólnie jakąś aplikację, ale de facto są od siebie zupełnie niezależne. I to jest takie klasyczne polirepo, z którym na pewno macie dość sporo do czynienia, ale ja akurat nie chciałbym dzisiaj o nim rozmawiać. Chciałem powiedzieć na troszeczkę innym przykładzie polirepo, takim, w którym mamy sobie jakieś kilka podprojektów. Każdy z nich jest osobnym repozytorium, ale dopiero one wspólnie tworzą nam tą jedną aplikację. Więc jak to wygląda na przykład takiego monorepo? Więc mamy to główne repo. Akurat będę mówił na przykładzie frontendu, czyli znowu tworzy tak naprawdę to całe jedno nasze repo i wewnątrz niego mamy odpowiednie moduły. Powiedzmy, mamy moduł odnośnie design systemu. Obok niego mamy jakiś API service. Mamy jakieś utilsy. No i mamy jedną frontendową aplikację, no i drugą frontendową aplikację. Po co w ogóle coś takiego mamy? Na pewno tworzyliście aplikacje dla klientów, kiedy mieliście, z jednej strony mieliście aplikację dla użytkowników, no i z drugiej strony mieliście aplikację dla back-office'u, taki admin panel. Czasami chcemy tak naprawdę zrobić, żeby to doświadczenie użytkownika było wspólne, więc korzystamy z jednego design systemu. Chcemy, żeby wszystkie komponenty, niezależnie od tego, czy to jest admin panel, czy to jest zwykła aplikacja dla użytkowników, żeby te aplikacje wyglądały wspólnie.
Z drugiej strony, jeżeli mamy właśnie takie dwie aplikacje frontendowe, no prawdopodobnie korzystamy z tego samego backendu. Nie wszystkie endpointy będą te same, których używamy, ale będzie to ten sam serwis. Część endpointów będzie dedykowanych dla aplikacji numer 1, część będzie dedykowana dla aplikacji numer 2, ale jednak będzie ta część wspólna, więc warto było mieć tą logikę gdzieś wyeksportowaną, żeby nie pisać jej dwa razy. Tak samo możemy mieć jakieś części wspólne, właśnie takie funkcje dodatkowe. Przykładowo chcemy zawsze konwertować datę na ten sam format, ponieważ taki mamy ustalony kontrakt z backendem, tak samo chcemy je wyświetlać w każdym miejscu aplikacji, więc warto też, żeby ten kod był gdzieś wyeksportowany, a żeby nie musieć go duplikować. Więc jak to wygląda na przykładzie takiego workflow? Tutaj akurat bazując na takim Gitflow, który no jest akurat grafikę pożyczyłem od Atlassiana. Więc mamy jakąś główną gałąź naszej aplikacji, oznaczoną jako main, którą tak naprawdę dostarczamy do naszych klientów. Na niej realizujemy jakieś hotfixy, które staramy się poprawić aplikację bezpośrednio na produkcji. No i z drugiej strony mamy oznaczone fioletową linią developa, do którego merge'ujemy po zaakceptowaniu feature'y. No i co się wydarzy, jeżeli wchodzi nam w pewnym momencie breaking change w ramach danego feature'a? Jeżeli mamy drugi moduł, który jest od tego zależny, no to często może się skończyć to tak. Po prostu mamy pożar. Trzeba go jak najszybciej naprawić. Co to tak naprawdę dostarcza nam takie monorepo? To jest tak naprawdę już na poziomie wystawienia MR-ki, czy na etapie merge'owania, już powinno nam się to wywalić. Tak? Mamy napisane jakieś testy, może nam się typy wywaliły, bo zostało zmienione coś w modelu, który też również mamy wyeksportowany jako osobną paczkę. To już na poziomie workflow o tym wiemy. Nie musimy tak naprawdę zaciągać nowej tej paczki, sprawdzać nowej wersji i dopiero weryfikować, czy nasza aplikacja już tutaj działa. Dlaczego tak w ogóle jest? Jeżeli sobie porównamy to, jakie mamy podejście do testów, to w przypadku takiego polirepo mamy wyeksportowaną, zamkniętą logikę danego modułu. I to de facto wspiera nam bardzo dobrze właśnie testy whiteboxowe. Wiemy, jaki jest input, jaki jest output z danego komponentu czy z danej funkcji. Znamy po prostu interfejs i możemy go fajnie sobie otestować. W przypadku monorepo, kiedy mamy tak naprawdę całość naszej aplikacji dostępną tak naprawdę w ramach monorepo, dużo fajniej i dużo tak naturalniej możemy testować to za pomocą testów blackboxowych. Tak naprawdę tutaj przestaje nas, powiedzmy, interesować to, jak wygląda dany komponent, jakie ma wejście, jakie ma wyjście, ale to, co tak naprawdę nas przede wszystkim interesuje, to czy nasza cała aplikacja po wdrożeniu naszej zmiany dalej działa.
To oczywiście nie zmienia faktu, że jakby zarówno w przypadku monorepo również możemy wykonywać te testy whiteboxowe. Możemy sobie nasłuchiwać na konkretne zmiany w danym pliku, wywołać sobie, nie wiem, sprawdzanie typów czy uruchomienie testów i weryfikować to, czy tutaj się nic nie zmieniło. Jakby wszystko jest tak naprawdę dla nas dostępne. No i na razie jest fajnie. Wydaje się, że monorepo jest zarąbiste, czemu tego nikt nie używa? No, tutaj wchodzi tak naprawdę to, kiedy tak naprawdę to monorepo jesteśmy w stanie z tego skorzystać. Kiedy jesteśmy w stanie skorzystać z tego, że dostajemy bardzo szybko feedback już na potrzeby na przykład takiego workflow, że coś się zmieniło i musimy to naprawić. Wyobraźcie sobie, że macie projekt, który przypomina takiego Pokemona jak Eevee. Ktoś pamięta? Ręka do góry. Fajnie. Dla tych, co nie pamiętają, Eevee to był taki charakterystyczny Pokémon, który miał różne ewolucje. Nie miał z góry ustalonej tego, że w kogo będzie ewoluował, tylko w zależności od tego, jaki tam kamień dotknął, miał inną ewolucję. Więc w zależności od tego, co tam się wydarzyło, mógł być Pokemonem ognistym, wodnym, elektrycznym albo jeszcze jakimś. Jeżeli wasz projekt przypomina właśnie takiego Eevee, czyli jest projektem bardzo dynamicznym, bardzo wam wchodzą non-stop jakieś różnego rodzaju zmiany i nie jesteście w stanie od samego początku narzucić pewnego kontraktu na to, co realizujecie, no to właśnie monorepo się tutaj bardzo przydaje. Więc spójrzmy na przykładzie, jak to wygląda. Więc powiedzmy, mamy taki button, czyli wdrażaliśmy design system, Włodek nam to zaprojektował, nie wiem, gdzie jest Włodek, tu jesteś. <laughs> Więc Włodek zaprojektował nam design system, skończyliśmy nad nim pracować jakieś 2 miesiące temu, nie było dotychczas żadnej zmiany. No ale jak to biznes, czasami przychodzi i zgłasza jednak, że w sumie od jutra chciałby, żeby nasze buttony nie były tylko tekstem, ale żeby jeszcze wspierały ikonę po lewej i po prawej stronie. Jeżeli mamy przypadek polirepo i ten design system jest wyeksportowany, no to jak tak naprawdę wygląda nasze podejście do pracy? Rozwijamy to w obrębie naszej paczki naszej z design systemem. Wdrożyliśmy zmiany, wystawiliśmy MR-kę, to przeszło code review, zmerge'owaliśmy to, wydaliśmy kolejną wersję. No i tak naprawdę w tym momencie możemy to użyć w naszym głównym projekcie, tam gdzie faktycznie ten button będzie używany. No i wszystko by było fajnie, no ale nagle się okazuje, że okej, wszystko było super, wdrożyliśmy ten button z ikoną, przeszło to code review, wszyscy na to spojrzeli, no ale jak przyszło do implementacji, okazało się, że wspieramy tylko i wyłącznie kwadratowe ikony, a potrzebujemy na przykład prostokątną. A w tym momencie to nasza implementacja sprawiła, że no ta ikona jest ucinana. No i co musimy zrobić? No musimy wrócić do naszego repozytorium z design systemem, przejść znowu ten sam proces, wdrożyć wsparcie dla prostokątnych ikon, znowu wystawić MR-kę, znowu musi przejść code review, wydajemy wersję i dopiero możemy tego użyć.
Więc tak naprawdę coś, co teoretycznie powinno zająć wam, nie wiem, jeden dzień, już nawet to i tak wydaje się dość duże, żeby wdrożyć coś takiego, mimo tego, że no sumarycznie może i zajęło wam te 8 godzin i tyle zalogowaliście w Jirze, to od momentu, kiedy dostaliście to zgłoszenie do momentu jego realizacji, minął tydzień, bo musiało przyjść całe to flow z code review, z akceptacją, z wydawaniem wersji. W przypadku monorepo, jeżeli macie właśnie takie sytuacje, że jest po prostu jest duża dynamika zmian, no to macie przynajmniej uproszczoną w dużym zakresie tą ścieżkę od tak naprawdę wdrożenia zmian, ustalenia pewnego kontraktu, aż do wydania wersji. Ale kiedy tak naprawdę no, monorepo generuje problemy? Jak gdzieś tam w internecie byście też sprawdzili, czemu też nie używać tego monorepo, poza tym artykułem z Medium, gdzie napisali, żeby po prostu tego nie używać, no to natraficie na problem ze skalowaniem. Więc określa się w różnego rodzaju jakby w materiałach, że problem z monorepo zaczyna się, kiedy macie jeden zespół, który zawiera więcej niż 10 full-time devów, ewentualnie więcej niż jeden zespół scrumowy. No wynika to de facto z praktyki. Jeżeli macie jeden zespół scrumowy, macie wszystkie spotkania, macie daily, macie planowanie i tak naprawdę macie kontrolę nad tym, co się dzieje w waszym repozytorium. Jesteście w stanie określić, OK, ten zespół, czy w ramach tego planu, który macie następny sprint, no będziecie dotykać tego i tego modułu. Jeżeli są dwa zespoły, które zaczynają to zmieniać, no to czasami może dochodzić do sytuacji, że dwa zespoły zaplanowały się zmiany w tym module, no i to będzie rodziło problemy, tak? Ktoś, o kim nie macie pojęcia, zacznie wam wasz kod, no i to jest duży problem, bo macie konflikty i w sumie nawet nie wiecie, z jakiego powodu. Drugi element, który zawsze też jest podkreślany, to, że jeżeli macie dużą ilość podprojektów. Wynika to bardziej z tego, jak macie skonstruowane wasze monorepo. Jeżeli macie jakąś korową libkę, która wpływa na wszystkie pozostałe, no to wyobraźcie sobie taką sytuację, że wprowadza się zmianę właśnie w korowej libce, w korowym projekcie, który macie w monorepo i nagle, ok, macie napisane jakieś testy, macie napisane lintery, type checki, które wam zweryfikują, czy zmiana nie rozwali żadnego tego projektu, no ale nie zawsze możecie mieć tą pewność i czasem musicie zweryfikować, czy wasza zmiana nie rozwali żadnego z tych projektów. No i dojdzie na przykład do takiej sytuacji, że ok, sprawdziliście 8 tych projektów i faktycznie wszystko działa tak, jak powinno, no i dziewiąty się wywala i musicie tak naprawdę wrócić do waszej zmiany, no i jeszcze raz tak naprawdę przetestować wszystkie te podprojekty, żeby mieć pewność, że nic się nie rozwaliło.
Kolejną z takich elementów, który zawsze jest wymieniany, to jeżeli macie więcej niż 1000 zależności w projekcie, to jakby zasada jest niestety taka sama. Z jednej strony monorepo zapewnia to, że jakby każda paczka może być napisana w innym języku czy z innym frameworkiem, macie z jednej strony niezależne te package JSONy, no ale są te punkty styku. Jeżeli ponosicie jakąś zależność w projekcie, może się okazać, że w jakiejś wersji został zmieniony, nie wiem, format chociażby tej daty, no to też może to sprawić, że po prostu musicie to weryfikować i w pewnym momencie no po prostu za dużo czasu tracicie na weryfikację zmian po waszej drobnej zmianie. No i kolejny element, który gdzieś jest zawsze wymieniany, to jest to, jeżeli kod jest większy niż 1 milion linii. Tutaj no, wynika to bardziej z takiej praktyki i jakby komfortu pracy. Jeżeli macie dostęp do całej bazy kodu, wyobraźcie sobie, ile czasu musicie czasami poświęcić na to, żeby po pierwsze w ogóle przeszukać wasz codebase i znaleźć to, co potrzebujecie, no a z drugiej strony po prostu jakby jeżeli macie tak dużą ilość kodu, no to czas, jaki potrzebujecie w ogóle na wdrożenie się w projekt, to wtedy już nie jest tydzień, to nie jest nawet miesiąc, no to może być naprawdę bardzo dużo czasu, żebyście faktycznie zrozumieli, co tam się dzieje w tym kodzie. No, może się okaże, że do tego czasu się gdzieś tam projekt skończy albo stwierdzicie, że jednak wam się nie podoba i zmienicie pracę, więc nic z tego nie wyjdzie. Wróćmy do Matta i tego artykułu, który on napisał. Chciałem zwrócić uwagę na jego jakby podsumowanie. W podsumowaniu w pierwszym akapicie wspomina, że jakby to, że w ogóle firmy, niektóre firmy decydują się na pójście w monorepo, czy zespoły też na to się decydują, to jest dlatego, że monorepo używają duże firmy takie jak Google i Facebook. Jak Włodek mówi w przypadku design systemu, to, że jakieś duże firmy z tego korzystają, to nie zawsze jest dobry pomysł. Dobrze powiedziałem, Włodek? Świetnie. Musimy zwrócić uwagę, że po pierwsze Google czy Facebook poświęciły bardzo dużo czasu i bardzo dużo pieniędzy na inwestycje właśnie w to monorepo. To, żeby można było tym fajnie zarządzać, żeby nie dostali tak naprawdę no, programiści, którzy wchodzą w projekt, ogromnej ilości kodu. Gdzieś natrafiłem na informację, to też tam potem podlinkuję, że no Google w tym momencie w całym swoim monorepo ma około 2 miliardy linii kodu, więc trochę to jest więcej niż ten milion, <laughs> który napisałem, że gdzieś tam się kończy na tym monorepo. Oni naprawdę dużo czasu w to zainwestowali, żeby jakby rozwiązać te problemy właśnie wynikające czy z tej ilości kodu, czy właśnie zarządzania tak naprawdę tymi zespołami, które pracują nad tym monorepo, właśnie po to, żeby pracowało im się bardziej zbliżone do polirepo. Ale to, co jest tak naprawdę napisane w ostatnim akapicie tego artykułu, jest bardzo ciekawe, bo Jakby podsumowując tak naprawdę cały ten jego artykuł, no pisze, że to, co jakby jest istotne, to nie jest nawet to, czy pracujemy na monorepo, czy na polirepo, tylko to, jak organizacja, w której pracujecie, radzi sobie z dzieleniem kodu, z pracą pomiędzy właśnie tymi zespołami i to jest tak naprawdę kluczowe do tego, żeby projekt, czy projekt w monorepo, czy projekt w polirepo osiągnął sukces. Ale gdzie w tym wszystkim jeszcze jest biznes? Bo na razie mówimy to jest z perspektywy technicznej, tak? Tego, jak wygląda nasz zespół. Chciałem was zwrócić na takie dwa pojęcia, z którymi na pewno się spotkaliście. Jeden to jest POC, czyli Proof of Concept. Kto się z tym spotkał? O, mam nadzieję, że wszyscy. Dobra, czyli POC, tak w skrócie, to jest coś takiego, że chcemy zrobić, zweryfikować pewną ideę. Chcemy sprawdzić, czy coś jest technicznie możliwe. Jeżeli chodzi na przykład o integrację, może chcemy tutaj zweryfikować performance danego rozwiązania, chcemy to zweryfikować niezależnie tak naprawdę od tego, jak będzie wyglądał ten kod, co tam się będzie do końca działo. Istotne jest tak naprawdę sprawdzenie pewnej idei. Z drugiej strony mamy MVP, czyli ustalamy podstawowy, minimalny zbiór funkcjonalności, które będą weryfikowały potrzebę rynku czy potrzebę klienta. I w tym wszystkim mamy jeszcze market fit, czyli to, co ustalimy sobie z klientem, czy Włodek ustali na podstawie warsztatów jakiś zespół funkcjonalności, no to ostatecznie dopiero kiedy uda nam się skończyć to MVP, to dopiero w rynek weryfikuje, czy jest w ogóle miejsce na naszą aplikację. I to nie jest nigdy tak, że klient jest skąpy i nie chce wydać więcej pieniędzy na tą aplikację. Klientowi zależy przede wszystkim na tym, żeby jak najszybciej zweryfikować, czy ta aplikacja znajdzie swoich klientów. I my, jako inżynierowie, jako programiści, powinniśmy pomóc klientowi tak jak możemy, aby jak najszybciej osiągnąć właśnie ten market fit. I jeżeli są takie narzędzia jak MONOREPO, które nam w pewien sposób uproszczą to workflow, właśnie przez to, że mamy bardzo dynamiczne wymagania, które non-stop się zmieniają, non-stop ewoluują, no to może warto w to pójść. A co jeżeli no nie mamy takich pieniędzy jak Google, żeby potem inwestować w tą infrastrukturę monorepo i w pewien sposób stwierdzimy, że mamy jakieś paczki, które są zależne i które często powodują jakieś problemy i warto by było jednak, żebyśmy wyeksportowali to do polirepo, mogli je wersjonować i podnosić je tylko w tych modułach, w których jesteśmy gotowi, żeby podnieść tę wersję, no to zawsze możemy potem przejść z monorepo do polirepo. Możemy sobie wyeksportować tą paczkę, zrobić ją jako osobną paczkę, na przykład w NPM-ie i następnie zarządzać sobie już ją i sobie ją normalnie wersjonować i podnosić tak naprawdę tylko w tych modułach, w których ona jest gotowa do podniesienia.
No i co najważniejsze, no wszystko tak naprawdę zależy od waszego zespołu. Jakby to, w jaki sposób właśnie pracujecie z czystym monorepo, jak pracujecie z pozostałymi działami, które tutaj dotyczą, to tak naprawdę będzie świadczyło o tym, czy to monorepo wam się sprawdzi. Czy macie jakieś pytania?
O, widzę, widzę, idę. Nie ma dzisiaj nagrody za aktywność, ale się postaramy o coś.
Ile osób w życiu przekonałeś do monorepo?
Aktualnie dwie, z którymi pracuję w zespole. Faktycznie po 3 miesiącach pracy stwierdziły, że to jednak była dobra decyzja.
A to jest ciekawe, bo w sumie trochę ja to tak zrozumiałem, reklamowałeś, że monorepo jest fajne na początku, takie do MVP, po to, żeby szybko wystartować i nie marnować czasu na pewne zależności. I to raczej, sam wskazałeś, ewoluuje w polirepo, nie odwrotnie. A jednak ktoś po jakimś czasie, rozumiem, że to nie był tydzień czy dwa, skumał, o, faktycznie to działa.
No jakby jeżeli się ktoś zdecyduje na monorepo, to może o tym nie wspomniałem. No niestety pewne rzeczy gdzieś tam na podstawie konfiguracji są trudniejsze do skonfigurowania niż w takim klasycznym repo. No i tutaj jakby no zrobił się gdzieś tam na początku projektu u nas taki smród, że to się ciągnęło przez te 3 miesiące. No, w naszym przypadku, kiedy mamy dwie aplikacje z tym samym corem, tym samym designem, z tym samym API, czyli no ten przykład, który gdzieś tam rozrysowywałem, no to to jest jakby idealny przykład, żeby faktycznie korzystać z tego monorepo. Potencjalnie w przyszłości, kiedy już jakby ta aplikacja będzie na tyle stabilna, będziemy mogli powiedzieć, że ok, jakby pod kątem designu naprawdę będą się zdarzały zmiany bardzo rzadko, no to faktycznie można wtedy zastanowić się, czy przejść na to polirepo i wyeksportować tą paczkę osobno, ale na ten moment jakby cały czas pomysły klienta, wizja klienta się ewoluuje i jakby na ten moment cały czas to monorepo świetnie się sprawdza.
Czyli jak rozumiem, można się łatwo sparzyć. To
No na początku tak, no jeżeli tutaj no, pojawiają się różnego rodzaju powiedzmy problemy, które no, wynikają z tego, że no, gdzieś tam niektóre paczki się inaczej linkuje niż normalnie to by działało w klasycznym polirepo. Więc no, po prostu trzeba się to gdzieś tam przebić na jakimś Stack Overflow na początku, żeby móc komfortowo pracować.
Jest pytanie?
Mówiłeś na początku, że pierwsze, co robiłeś, to pytałeś Google'a, co jest lepsze. Pytałeś czata GPT?
<laughs> Wiesz co, chyba odpowiedź tak samo, bo widziałem, że praktycznie podlinkował ten sam artykuł, nawet tam stosował niektóre. Znaczy, oczywiście ChatGPT klasycznie najpierw powiedział, że nie da się jednoznacznie odpowiedzieć, czy z monorepo jest dobre, czy niedobre, a po czym podlinkował ten artykuł.
Okej.
Dobra, ja mam pytanie, takie już bardzo praktyczne. Czy w czasach NPM Linka, super repozytoriów Gita i innych sposobów na to, żeby coś zrobić, właśnie tak jak mówisz, połączyć sobie tą aplikację na takim, faktycznie monorepo jest takim tak dobrym rozwiązaniem, żeby, nie wiem, zastąpiło te narzędzia? Jaki jest taki plus faktycznie w stosunku do używania NPM Linka? Bo też wywodzę, miałem okazję pracować w wielkim projekcie, który też musiał mieć bardzo szybko wydzielony jakiś wspólny common base. Teoretycznie, wiesz, pachniało to monorepo, ale ogarnęliśmy to właśnie linkowaniem paczek Node Module. To jest typowo, typowo technologiczne rozwiązanie, ale...
Mhm. Wiesz co, no wydaje mi się, że nadal tak. No to jakby to wszystko też zależy, w jaki sposób też pracujecie. Jakby samo monorepo, nie, na przykładzie właśnie ten JS-a i tutaj Nxa na przykład, z którego gdzieś tam korzystałem, no to tak naprawdę on też ogarnia na przykład takie wrzucanie pojedynczych paczek, więc jakby z jednej strony możesz stworzyć sobie środowisko, w którym od razu w gotowym projekcie, tam gdzie chcesz tego używać, tak naprawdę podglądać non-stop te zmiany bez stworzenia na przykład jakiegoś dodatkowego example application, no a następnie potem wyeksportować sobie z danej paczki tą paczkę na przykład do NPM-a i wtedy już jakby w tym zdrowym środowisku produkcyjnym korzystać nie z tego, co masz lokalnie w monorepo, tylko z NPM-a. To jakby wszystko zależy od konfiguracji.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Są pytania online?
Jakieś dobre praktyki przy monorepo, żeby łatwiej przejść na poli?
Wiesz co, no na pewno warto to dzielić, bo jakby jak już masz to monorepo, no to tak naprawdę nic nie kosztuje wdrożenie kolejnej paczki, więc im lepiej sobie to podzielisz na początku, tym łatwiej potem będziemy to eksportować. Czyli, no nie wiem, to, tak jak tutaj gdzieś tam na początku sugerowałem, jeżeli mamy jakiś design system, no to tak naprawdę wdrażać te komponenty od razu w jednej paczce, a kwestie związane na przykład z komunikacją z API, no to robić po prostu w osobnej paczce. Jakby jeżeli na samym początku stworzy się folder, my też tak robiliśmy, że mieliśmy po prostu jedną paczkę, która się nazywała shared i mieliśmy dwie aplikacje frontendowe, no to bardzo ciężko potem to rozplątać i faktycznie wydzielić sobie tą jedną logikę do osobnej paczki.